Teraz, a czego mnie uczuć? Obdzierasz ponownie, już bardziej się nie da, tobie za mało i dobić mnie trzeba. To straszne, chore i niezrozumiałe, na taki los się nie pisałem. Leżę i kminie, czego ja winien?
Rodziny ma.
Po co ta wojna? Weź nie prowokuj. Wiem, jestem nikim, nie musisz powtarzać. Przykro mi, gdy zaczynasz obrażać. Ja rozpuszczam się jak kwas, robię kreskę parę raz, by zapomnieć w końcu to całe pierdolone zło. Relaksuje mnie ten ból, kocham spowolniony ruch. Chcę zapomnieć o tym, że w życiu nic nie czeka mnie. Ja rozpuszczam się jak kwas, robię kreskę parę raz, by zapomnieć w końcu to całe pierdolone zło. Relaksuje mnie ten ból, kocham spowolniony ruch. Chcę zapomnieć o tym, że w życiu nic nie czeka mnie.
Msza ostatnia. To już się skończyła. Kocierzew. Północny. Wyszykowali ten mostek, to było to.
No.
Włączę radio. Kamery dookoła. A tu.
Prezydent Andrzej Duda podkreślił dumę z pokoleń Polaków, które walczyły o odzyskanie niepodległości i suwerenności.
To jest jaka droga.
Zwrócił uwagę, że działalność podziemnej Armii Krajowej jest do dziś inspiracją dla kolejnych pokoleń Polaków.
Na budynku są kamery.
List odczytała szefowa Kancelarii Prezydenta Grażyna Ignaczak-Bandych.
A to jakiś taki. To tak daleko od tego.
Doły są
Testament Polski Walczącej stał się inspiracją, natchnieniem i zobowiązaniem dla następnych pokoleń.
A to zawieszenie łatwo zniszczyć. Straszne te dziury.
Dziś my, obywatele Polski wolnej i demokratycznej, poprzez swoją działalność publiczną, pracę zawodową i społeczną umacniamy suwerenność i bezpieczeństwo naszego państwa.
Ten pionek.
Podczas uroczystości z okazji 80. rocznicy przekształcenia Związku Walki Zbrojnej w Armię Krajową przewodniczący Rady do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych sędzia Bogusław Nizieński odczytał przesłanie żołnierzy AK do młodego pokolenia.
Koszajec.
O formację naszego pokolenia zadbali rodzice, nauczyciele, instruktorzy harcerscy. Dobrze nas przygotowali do zadań, które podjęliśmy w czasie wojny. Przysięgaliśmy wiernie i nieugięcie stać na straży honoru Polski.
Jutro, dokładnie w rocznicę powstania Armii Krajowej, odbędą się kolejne uroczystości z udziałem najwyższych władz państwowych.
30 lat temu to był taki wielki maszt, by tam stał w Konstantynowie. On się zawalił w 91 roku. Jak moja mama do szpitala trafiła, to taka wielka antena tam była.
Amerykanie z misji OBWE na wschodniej Ukrainie rozpoczęli ewakuację z Doniecka. Jak informuje agencja Reutera, korzystają z samochodów.
A już protesty były, nie odbudowali, tam tylko w Solcu Kujawskim zbudowali dwie obok siebie anteny do odbioru na długich falach jedynki.
OBWE na razie nie potwierdza tej informacji. Stany Zjednoczone i kilka państw wezwały swoich obywateli do opuszczenia Ukrainy w związku z możliwym atakiem
Konstantyn
Ja było.
rosyjskim.
koło Gąbina to było.
Mów, ja posłucham cię. Co mówiłeś?
Taki wielki maszt tam mógł kiedyś stał, ale to ponad 30 lat temu to było.
A, kiedy to było?
32, 33 lata temu. Ale się zawalił podczas przebudowy, tam robili.
Na przykład las chciałem sprzedać, to za taki las ile można chcieć
A ja się nie orientuję tam w takich rzeczach.
46 arów jest.
Nie orientuję się w takich rzeczach.
A.
Nowe słupy. A, to jest linia, tak jak kiedyś na Wiciu, bo linia średniego napięcia idzie i na dole niskie napięcie.
No to nowe są.
No i ciekawe, że oni to nie oddzielili tego, oni puścili bokiem tym gdzieś na polu. Razem na wspólnych słupach nadal jest, tak jak było. No i tu trafo też ciekawe. Myślałem, że takich rzeczy się już nie robi. A tutaj ta linia, te przewody co idą to wysokie napięcie kiedyś chyba połamało podczas wichury, to coś tam posłyszałem o tym. A ta burza, co była taka wielka w zeszłym roku. Myślałem, że ta linia tutaj tak szła, to te kratownicowe słupy, że to jest ten do tego masztu właśnie, co kiedyś tam stał, taki wielki, 600 metrów wysoki, on już 32 lata temu jakoś to się zawaliło. Tu nawet lampy jakieś stoją.
To kamera chyba jest.
Nie, to jest lampa LEDowa. To jest ta lampa solarna.
No.
Pewnie gmina Rybno to już jest, także to się ładuje w ciągu dnia i się zapala, nie potrzeba żadnych kabli do tego. Się ładuje przez słońce. Może ciekawe, jak to działa zimą. A, tu błoto wieś.
No trochę będzie.
Ciekawe, ja jechałem takimi drogami, ale rowerem to się łatwo ominie. Samochodem trzeba wjechać w kałużę. To zamarzane, bo jeszcze nie jest tak, nie ociepliło się zbytnio.
Już tam nie ugrząsł, jak to na podwórku.
Albo niczego tam nie urwać.
Się tak jechali tego lasu, cośmy to drewno wywozili.
Też tędy chyba, pamiętasz?
Chyba jakoś tak, no.
Bo ta droga chyba się pogorszyła trochę.
Podobne warunki, to był listopad wtedy przyszła paczka z dronem, kogoś się zamiast nie miał gdzie zostawić, to zwrócił do nadawcy. Przez to, że u ciebie akurat wtedy robiłem i nie, że tak się zmordowałem, że mało nie umarłem, chyba tak mnie dusiło strasznie. Przyblokowało mi normalnie oddychanie wtedy.
A no pamiętam. A nie, a mi nic się nie stało, ty.
Dobrze tak, no ale ja mam coś takiego, no teraz lepiej, może, ale teraz jechałem,
Bo masz coś ze sercem może masz. A byłeś u lekarza z tym?
no nerwice bardziej tutaj, lek przestał działać na serce, bo mam skołatane serce.
A to masz coś ze sercem jednak.
No to mam, ale to on działa, miałem wtedy już właśnie, przestał działać ten lek. 8 godzin to działa. Teraz też mnie kołatało, też już się uspokoiło. To jest na tle nerwowym takie mam coś.
A to coś masz.
No ale może unikać tak wysiłku, jak mnie kołacze serce, to muszę unikać dużych wysiłków. A to dobrze, tutaj trzeciego transportu żeśmy wtedy już nie wieźli, bo nie wiem, czy by...
Nie, tylko były dwa chyba.
No a chciałeś jeszcze, trzeba to ty bratem byłeś wtedy.
No.
A ja mówię, ja nie biorę, bo tak siedzę, to znaczy nie jestem też...
A teraz trzeba będzie, a na wiosnę trochę przywieźć drzewa to. To dałbyś radę?
Nie wiem. Bo to takie, żeby to jeszcze normalne drogę, żebyś miał w lesie, ale ty masz klepiskę jakieś tego i to się ciężko.
A nie mam drogi, to ja to nie będę jechał już z powrotem, wiesz?
No to byle jak jest.
Bo to co ty na coś uda.
Miałeś przez Rybno jechać, mówiłeś.
A bo to jest krócej. A to krócej to i tak wyjdzie drożej tego paliwa, bo samochód się męczy, nie?
No tak, bo to musi wysiłek. To tak jak jakbyś na rowerze jechał, tak samo tu musisz się napedałować.
No to błoto.
Dzisiaj też tak omijałem kałużę i się po takiej drogę chciałem, bo ktoś mi powiadomił, że lokomotywa jakaś stoi. Miałem już do domu jechać asfaltem, ale jeszcze taki bezdrożach troszeczkę pojeździłem. Ale na rowerze czułem się dzisiaj znakomicie, także nieraz mnie coś też tak przyduszało, nieraz zdarzało się. Miałem takie gorsze, w zeszłym roku tak gorzej miałem, czy 2 lata temu nawet. Na wiosnę 2 lata temu było w porządku, jak to się ucieszyłem, jak pozwolili się przemieszczać bez celu, tak jeździć. Bo tak to tylko może tylko do pracy, do szkoły to nie było szkoły otwarte, ale...